Hej! Dziś film trochę inny niż wszystkie, bo powiem Wam trochę o swojej pielęgnacji, bo myślę, że sporo jest osób, które mają podobne problemy do moich i myślę, że mogę Wam co nieco podpowiedzieć. Wiem, może być pogłos, bo jesteśmy w łazience, a łazienka ma jeszcze wciąż za mało rzeczy w sobie, żeby tego echa i tego pogłosu nie było, więc wybaczcie mi za to, no ale nie będę takiego filmu nagrywać, nie wiem, w pokoju, bo to bez sensu. Kilka słów może na temat tego, co ja mam twarzy, na temat mojej cery. Ja mam cerę mieszaną, bardzo skłonną do zaskórników zamkniętych, otwartych, różnych maleńkich pryszczyków na powierzchni skóry. Rzadko kiedy zdarzają mi się pryszcze ropne, czyli te bolące, chociaż gdzieś tu mi się coś takiego już szykuje, ale jednak się zdarzają, szczególnie gdzieś tam, wiecie, w tym cudownym czasie dla kobiet, gdzieś tam się jakiś wróg zawsze zaczai. Ogólnie nie mam takiego właśnie trądziku, tylko gdzieniegdzie czasem coś się zdarza. Już dawno temu, kiedy byłam u kosmetyczki, pani powiedziała mi, że ja będę musiała bardzo często robić peelingi po prostu skóry twarzy, bo mam skłonności właśnie do zapychania, do zaskórników, do jakichś takich grudek niefajnych. I to wszystko po prostu muszę dobrze oczyszczać skórę, dobrze zmywać makijaż. I jest rano w sumie, jak widać. Ja jestem jeszcze w szlafroku, mam umyte włosy i teraz pora może na ogarnięcie swojej twarzy. Ja oczywiście codziennie rano, albo prawie codziennie, używam do mycia twarzy szczoteczki. Albo jest to taka obrotowa szczoteczka, albo jest to taka wibracyjna szczoteczka, albo to jest silikonowa szczoteczka, albo to jest gąbeczka. To akurat jest gąbeczka węglowa od Planet Spa. Zawsze używam praktycznie czegoś takiego, chyba że jestem albo bardzo zmęczona wieczorem, albo bardzo się spieszę rano, wtedy po prostu biorę żel i wiecie, byle szybciej. Najczęściej wtedy używam tego peelingu micelarnego Nutra Effects, już mi się on kończy, bo wiecie, tutaj mamy lekki peeling, tak bez szczoteczki już nam tutaj lekko wyciera. Natomiast normalnie na co dzień ostatnio używam żelu Lirene Dermoprogram witamina C, witamina D i witamina E. Żel myjąco-energetyzujący. I ja o nim nie słyszałam wcześniej. Tak naprawdę o nim się dowiedziałam z grupy na Facebooku Joasi Shop, właśnie pochłaniaczki kosmetyków. I Joasia, tak mi się wydaje, właśnie mówiła o tym żelu i właśnie jej się on spodobał i powiem Wam, jak zobaczyłam w Rossmannie go kiedyś tam, tak weszłam, bo weszłam. I niestety był już na cenie na do widzenia, więc kupiłam go, już go więcej pewnie nie zobaczę, ale go wzięłam i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę całkiem fajny. Fajnie pachnie pomarańczami, całkiem nieźle się pieni. Jestem zadowolona. Oczywiście pewnie za jakiś czas znowu wrócę do tego odświeżającego żelu z Nutra Effects, no ale to za jakiś czas, dopiero na razie chcę wykończyć. Ten jest bardzo fajny. W opisie na pewno Wam dam link <laughs> do grupy Joasi, bo naprawdę tam dużo fajnych rzeczy można się dowiedzieć i jest taka ogólnie dosyć fajna społeczność. Okej, to ja biorę moją szczoteczkę obrotową Lekko ją sobie zwilżam. Nalewam, nie wiem, czy to będzie widać, ociupinkę dosłownie żelu i jedziemy z myciem. Jeśli używacie szczoteczek, pamiętajcie, żeby po użyciu dokładnie je wypłukać, umyć i odstawić do wyschnięcia. I tak naprawdę używanie szczoteczki dla mnie było pierwszym takim, powiedzmy, kamieniem milowym, jeśli chodzi o pielęgnację mojej skóry, bo wtedy po prostu, kiedy zaczęłam używać, zobaczyłam pierwszą ogromną poprawę właśnie stanu mojej cery. Zrobiło się jeszcze ciut jaśniej, <laughs> bo teraz nagle słoneczko zaświeciło. I tak, praktycznie staram się codziennie, nawet rano, jeśli idę na zajęcia, staram się i tak myć twarz szczoteczką, no bo robi to naprawdę dla mnie duże wrażenie, skóra jest dużo gładsza, moim zdaniem jest fajnie oczyszczona. Ktoś zapyta, czy polecam Foreo, nie znam Foreo, są to drogie szczotki, w tym momencie na coś takiego mnie nie stać po prostu. Mam te swoje szczoteczki i one mi pasują, chociaż martwię się trochę, bo powiem Wam, że Foreo to jest silikon, tak? Ja mam tutaj taką silikonową szczoteczkę z Rossmanna akurat, chociaż w wielu, wielu sklepach i w wielu, <laughs> nawet w Avon i w Oriflame wszędzie możecie kupić takie szczoteczki. Ja nie jestem z nich do końca zadowolona, bo zawsze mam takie uczucie, że jednak ta skóra nie jest tak fajnie oczyszczona jak po takiej szczoteczce elektrycznej. Okej, skoro buzia już jest umyta, to teraz pora na tonik. I u mnie jest to zazwyczaj aktywator blasku. Czasami też używam wody różanej. Też mi się fajnie sprawdza i no jeśli znajdę coś fajnego w drogerii, to kupię sobie coś drogeryjnego po prostu. I tak jak widzieliście, nalewam sobie troszeczkę na środek dłoni i to wszystko lekko wklepuję albo rozsmarowuję po prostu po całej skórze. A, i pamiętajcie, że jak myjecie sobie twarz szczoteczką, to też jeździcie właśnie tutaj po skroniach czy po linii żuchwy, żeby dokładnie wszystkie zanieczyszczenia zmyć. I teraz muszę poczekać chwilę, zmyć resztki toniku i poczekać muszę chwilę, aż ten tonik mi się w buzie wchłonie. Pamiętajcie, że w tym filmie mówię Wam o takiej mojej codziennej pielęgnacji. Akurat dzisiaj nie mam w planach nakładania maseczki, więc tylko póki ten tonik się wchłania, opowiem Wam o tym, czego najczęściej używam. Jeśli chodzi o maseczki oczyszczające, najczęściej używam tej z Clearskin czarnej, bo jest naprawdę świetna i zazwyczaj właśnie używam jej z tym peelingiem Clearskin jeszcze w starym opakowaniu, bo jest naprawdę super. Jest gęsty jak pasta, bardzo fajnie oczyszcza skórę i naprawdę to połączenie mi się sprawdza już od lat. Naprawdę od lat. Czasem lubię też oczywiście nałożyć sobie na twarz jakąś maskę w płacie. Zazwyczaj wtedy, kiedy muszę jakoś po prostu przetestować, bo jednak muszę przyznać, że zazwyczaj Kupuję takie zwykłe maseczki, ale ostatnio zaszokowała mnie w ogóle totalnie maseczka z Anew Platinum. To jest odżywczo nawilżająca maska do twarzy z platyną, która jest srebrna tak naprawdę, w takim srebrno-platynowym kolorze, słuchajcie. Nie wiem, czy to będzie widać, może nie. Ale naprawdę fajnie nawilża, ta skóra naprawdę jest fajna w dotyku i przyjemna i Wam polecam, bo może nie jest najtańsza, aczkolwiek rzeczywiście ja czuję po niej różnicę. Okej, już mi się jako tako ten aktywator blasku wchłonął w skórę i właśnie dzięki niemu, co Wam już często mówiłam, mam wrażenie, że mam troszeczkę mniej tych zaskórników, że ta skóra jest czystsza, że może mam mniej jakichś śladów potrądzikowych i tak dalej. Jeśli chodzi o krem pod oczy, no to od jakiegoś czasu, słuchajcie, używam tego dwufazowego kremu Anew Clinical. Naprawdę jest bardzo, bardzo fajny, ale widzę już, że ktoś mi tu chyba wkładał paluszki, bo tak ten krem coś go mało jest, więc chyba ktoś tutaj wkładał paluszki. Delikatnie sobie troszeczkę wklepuję, bo tutaj trzeba uważać, słuchajcie, z ilością, ponieważ on jest fajny, odżywczy i tak całkiem nieźle się wchłania, natomiast jak nałożycie go za dużo, to się zacznie rolować. Tu też trzeba uważać właśnie, żeby tutaj nie nałożyć go za dużo. Ja go bardzo lubię ogólnie. I kiedyś słyszałam, że on jest niewydajny. Natomiast ja myślę, nie wiem, dla mnie z wydajnością jest naprawdę wszystko ok. No i przede wszystkim jest naprawdę bardzo tani, bo spokojnie go kupicie w okolicach 25 czy 20 zł. Żel pod łuki brwiowe, lekko, ewentualnie troszeczkę na powieki, chociaż niby się go nie powinno nakładać na powieki. Ale lekko staram się wklepać to wszystko. Byleby nic nie ciągnąć, to jest najważniejsze przy tak delikatnej skórze. Ok, więc to by było, jeśli chodzi na tyle, jeśli chodzi o pielęgnację mojej strefy pod oczami. Jeśli chodzi ogólnie o moją skórę, nie wiem, czy Wam już mówiłam, że niestety moja skóra zachowuje się różnie w zależności od tego, jaka jest faza cyklu. I czasem niestety moja skóra jest bardzo, bardzo, bardzo przesuszona. Po prostu jest tragicznie. Wtedy na co dzień, na dzień, bo mówimy teraz o mojej pielęgnacji dziennej, używam tego olejku, w sumie eliksiru regenerującego z Nutra Effects. W tym momencie moja skóra jest w całkiem dobrej kondycji, ale chciałam Wam go pokazać. Dosłownie kropelka dwie na całą twarz, jako takie serum i moja skóra po prostu go wsysa. Zazwyczaj robię tak, nie wiem, raz, dwa razy może, 2 dni po kolei, ponieważ on też zawiera silikon i ja nie mogę z nim przesadzić, bo mnie wysypie zaraz, ale na takie nagłe przypadki jest naprawdę świetny i zawsze go gdzieś tam mam schowanego właśnie na takie, wiecie, w razie czego sobie go użyję. Ostatnio jeśli chodzi o krem na dzień, czasem też krem na noc, ale już chyba od jakiegoś czasu tylko jeśli mówimy o kremie na dzień, używam kremu Miya.
Miya Cosmetics My Wonder Balm I'm Coco Nuts. Jest to krem intensywnie nawilżający. Ja już go kupiłam, słuchajcie, w grudniu, czyli kawał czasu temu i wciąż go jeszcze mam. To jest 75 ml. Nie ma silikonów, parafiny, olej mineralnych, żadnych składników, które nadają kolor i tak dalej, i tak dalej, więc jest bardzo fajny i rzeczywiście dla mojej skóry jest świetny. Natomiast najświetniejszy, najlepszy był tak naprawdę zimą, ponieważ teraz już mamy maj, jest troszeczkę cieplej, mamy troszeczkę więcej słońca i niestety on jest dla mnie ciut za ciężki. Wciąż go używam, słuchajcie, troszeczkę tam, dosłownie tyle wystarcza, słuchajcie, na całą buzię. Gdzieś go tam używam, natomiast on, słuchajcie, może fajnie nawilża, ale też sprawia, że tak jakby mam wrażenie, że mam taką, nie wiem, jakby on się nie wchłaniał do końca, tylko jakby sobie tak po prostu był na tej skórze, taka warstewka, no nie jest najprzyjemniejsze i mam też wrażenie, że od jakiegoś czasu właśnie, kiedy zrobiło się ciepło, a ja nakładam ten krem na twarz, to po prostu mi się waży podkład gdzieś czasami. A wcześniej mi się nigdy nie ważył, nawet przy wysokiej temperaturze. Więc krem jest sam w sobie świetny, natomiast dla mnie na wiosnę, na lato już muszę szukać czegoś innego, bo jest zbyt ciężko. W ogóle te kremy z Miya są świetne, tylko wszystkie są dosyć ciężkie, ponieważ ten jeden kokosowy jest jedyną tak naprawdę nawilżającą opcją, bo tam są jeszcze nawilżająco odżywcze, odżywcze, intensywnie odżywcze, coś tam, coś tam, więc zakładam, że tamte będą jeszcze cięższe. No i jeszcze gorzej chyba by było, <laughs> jeśli chodzi właśnie o utrzymywanie podkładu. Okej. I na tym kończę swoją pielęgnację dzienną. Czasem jeszcze coś tam sobie nałożę na szyję, żeby było ok. I już idę się malować. Wrócę do Was na pewno wieczorem. Zmyję z Wami makijaż. Pokażę Wam, czego używam wieczorem. Hello! Już jest wieczór, więc pora się zmyć i iść zaraz spać. Oczywiście wieczorem swoją pielęgnację zaczynam od zmycia makijażu moim niezawodnym, ukochanym, najwspanialszym, lekkim olejkiem do demakijażu z Nutra Effects. Wylewam sobie troszeczkę na dłoń i pamiętajcie, jak go używacie, to miejcie zupełnie suche dłonie, bo nawet jak macie nawet troszeczkę wody, to wtedy ten olejek dużo, dużo, dużo słabiej rozpuszcza cały makijaż.
I tak sobie masuję. Najpierw całą buzię, potem przejdę do oczu, a jeśli nie zmyję wszystkiego olejkiem, to po prostu przejdę do... zmyję sobie oczy jeszcze troszeczkę płynem dwufazowym. Ale zazwyczaj staram się. Pamiętajcie o tym, że ogólnie na etykiecie jest wyraźnie napisane, że nie należy zmywać tym olejkiem oczu, bo nie należy, tak? I to, że ja zmywam oczy, jest, że tak powiem, na moją odpowiedzialność. I jeśli wy też zmywacie oczy nim, to też jest na waszą odpowiedzialność, bo producent wyraźnie odradza to. A kiedy taki olejek dostanie się, słuchajcie, do oka, to może to oko dosyć mocno podrażnić i może was potem to oko piec. Więc to już jest wtedy na waszą odpowiedzialność. O. I teraz, jak tak sobie już większość praktycznie zmyłam, to dodaję ociupinkę wody na dłoń i wtedy tak mi to wszystko bieleje lekko. A robi się taka emulsja i już praktycznie wszystko jest czyste. Olejek już zmyty, a wraz z nim cały makijaż. To teraz tak dwuetapowo oczyszczając skórę użyję peelingu micelarnego, bo wcześniej pokazywałam Wam oczywiście metodę ze szczoteczką, ale chciałabym Wam też pokazać właśnie ten peeling micelarny. I jego wystarczy, słuchajcie, dosłownie tyle. Ociupinka na całą twarz, żeby pięknie ją umyć jeszcze gdzieś, gdzie niegdzie jakieś drobinki, których nie dałam rady umyć, jakieś miejsca, zakamarki. Pamiętajcie zawsze, że jeśli się malujecie gdzieś tutaj przy uszach, to żeby tutaj wszystko dokładnie zmyć, przy linii włosów, bo to jest często właśnie, często widać, że dziewczyny albo chłopaki, którzy się malują, mają gdzieś przy linii włosów jakieś zaskórniki, czy ja czasami miałam, słuchajcie, tutaj przy samych uszach pryszczyki jakieś, czy coś w tym stylu, bo po prostu nie domywałam makijażu. I potem mi gdzieś jakieś paskudztwa się zalęgły. O, delikatny to jest peeling, nie za mocny. To nie jest, słuchajcie, taki peeling mocny. Taki, wiecie, jak ten clearskin. Tak, to jest taki delikatny, delikatnie się pieniący. Dla mnie na co dzień bardzo fajny.
Już jest bardzo czysta skóra, taka przyjemna, gładziutka. Ojej, no to znowu na wieczór tonik, czyli aktywator blasku. Normalnie bym jeszcze użyła ewentualnie, znaczy zamiast niego wody różanej, natomiast zauważyłam, że tutaj mi coś wyłazi, tu mi coś wyłazi, tu jakiś taki jest pryszczyk uparty, więc aktywator blasku, żeby je zniszczyć. I znów troszeczkę na dłoń i lekko wmasowuję. Dlaczego nie nakładam na wacik? Słuchajcie, bo to jest po prostu marnacja i produktu, i wacika. Ponieważ wacik jednak, wiecie, bierze w siebie część tego produktu. Musimy go nałożyć na wacik więcej niż na dłonie. No i wiecie, bez sensu, bo możemy go nałożyć na dłonie, tak jak krem, wklepać i już jest wszystko super. Tak możecie zrobić z każdym tonikiem. Ręce myję, nie tylko z tonikiem, tym aktywatorem blasku, tak możecie właśnie ze wszystkim, z wodą różaną, z jakimkolwiek innym tonikiem. I ten sposób Wam polecam, bo raz, że właśnie produkt jest wydajniejszy, a dwa, nie produkujemy niepotrzebnych śmieci. Jak mi lekko schnie buzia, znaczy wchłania się ten aktywator w buzie, to powiem Wam coś śmiesznego, bo jak wiecie, ja gdzieś tam czasami jakieś pryszczyki i tak dalej traktuję spirytusem. I mam zawsze spirytus w takiej butelce plastikowej. I ostatnio ona sobie leżała w koszyczku, zapomniałam w sumie o tym, znaczy ten spirytus leżał sobie, zapomniałam o nim, bo nie był potrzebny po prostu. I słuchajcie, on był otwarty, tak, taka dziurka. I było troszeczkę, nie wiem, czy to będzie widać. Spróbuję Wam pokazać. Nie wiem, czy widzicie, w tym spirytusie pływa sobie meszka, muszka, meszka, jakieś coś takiego. Ich było więcej. Już część, że tak powiem, wylałam razem z tym spirytusem. Słuchajcie, nie wiem czego, czy spirytus jest jakimś łapką jakąś na takie owady, czy co, bo byłam w szoku. Pierwszy raz mi się to zdarzyło po prostu, że w buteleczce, gdzie było troszeczkę spirytusu, pływało chyba ze 6 meszek, muszek, owocówek, nie wiem, bo latały tu strasznie dużo, plaga była. I po prostu ja je znalazłam tutaj martwe. Nie wiem, dziwne, dziwne mocno, ale może wy też macie plagę muszek gdzieś, więc taki może mała podpowiedź, może Wam się to przyda akurat. No to teraz pora na krem pod oczy i w sumie teraz normalnie używam tego podwójnego programu, ale wciąż uparcie zużywam, słuchajcie, krem Anew Nutri Advance. Taki malutki pod oczy, słuchajcie. I ten krem Jest beznadziejny. Znaczy on, słuchajcie, on się w ogóle nie wchłania. W ogóle. Wcale. Ja go nakładam mega cieniutką warstwą, na wieczór najczęściej, a i tak rano, jakbym się tu potarła pod okiem, to by mi to się wszystko zrolowało i zeszło, więc on już nie jest dostępny w regularnej sprzedaży, bo jakiś czas temu widziałam, że był właśnie z dzwoneczkiem chyba, ale jeśli kiedyś wróci albo kiedyś go zobaczycie na jakiejś wyprzedaży, to Wam go nie polecam, bo on się nie chce wchłaniać w ogóle, nawet jak miałam, pamiętam sytuację, że miałam mega podrażnioną skórę pod oczami, mega suchą, to po prostu on nie chciał się wchłonąć. I nakładam ociupinunie, dosłownie na paznokieć brałam odrobinkę, ledwo go czułam pod okiem, ale po prostu on się nie wchłaniał, więc nie polecam w ogóle. Ja go zużywam, bo mi jest go szkoda wywalić, ale no nie, no nie. Ten produkt to jest katastrofa. I kiedy mam suchą skórę bardzo, bo mówiłam Wam wcześniej, że czasem zdarzają mi się takie dni, że mam mega suchą skórę, to albo się wspomagam tym eliksirem regenerującym właśnie jako takie serum, taka baza wcześniejsza i wtedy po tym eliksirze nakładam maseczkę, tą koreańską z grzybami shiitake na noc, albo nakładam samą maseczkę. Ja ją nakładam mniej więcej raz albo dwa razy w tygodniu, tak czy inaczej, bo uważam, że jest świetna i wciąż jej mam całkiem sporo, mimo że używam jej już od lutego. Więc ona kosztuje tam ponad 40 zł, ale powiem Wam szczerze, że się bardzo opłaca, bo to jest 50 gramów i mam ją od 3 miesięcy, a jeszcze dawałam z niej dziewczynom, koleżankom moim próbki, więc trochę jeszcze zużyłam na nie, a wciąż mam ponad pół opakowania tej maseczki, więc bardzo Wam ją polecam, bo jest naprawdę świetna, przecudownie wygładza skórę, odżywia i od razu czuć naprawdę różnicę. Powiem Wam też taką śmieszną rzecz, ostatnio jak byłam w Monachium, nie miałam ze sobą żadnego balsamu, bo tam mam taki lekki krem aloes i ogórek chyba, on wyszedł w tamtym roku i jakoś tak zostawiłam tamten krem. To jest taki lekki krem do ciała, a nabawiłam się, słuchajcie, podrażnień pod pachami. I to rzeczywiście takich podrażnień, bolała mnie ta skóra, piekła mnie ta skóra, więc mówię, spróbujemy. Nałożę tą maseczkę pod pachy na noc. Zobaczymy, co będzie. I powiem Wam szczerze, rano, no może nie stało się nagle jakiś cud, ale rzeczywiście skóra była dużo bardziej wygładzona i nic mnie nie piekło, ani nie było czerwone, więc no może nie było szału, ale była zdecydowana ulga i zdecydowana poprawa, więc w razie czego do takich rzeczy też ta maseczka się, słuchajcie, nadaje. Okej, ale już może przejdziemy do tego, co używam zazwyczaj na noc, czyli serum. Serum z witaminą C. Ono weszło w katalogu piątym, szóstym, piątym do sprzedaży. I ja go używam tak naprawdę od lutego. Zaczęłam tych dwóch produktów używać naraz. I też już mam, no mniej niż pół opakowania już mi zostało. I uważam od tamtej pory, od lutego, że jest to jeden z najlepszych produktów do twarzy, jakie miałam. Ponieważ on nie zawiera, to serum nie zawiera silikonów. Mamy tutaj witaminę C 10%. Powinno nam rozświetlać i odmładzać skórę. Powiem tak, na pewno jest dużo gładsza, na pewno jest zdrowsza ta skóra, tak jakoś tak ładnie wygląda. Czy odmładza? I tu jest właśnie pytanie, bo mam wrażenie, że i tak tutaj te lwie zmarszczki mam głębokie, tutaj zmarszczkę na czole mam głęboką, ale mam wrażenie, że tutaj zmarszczki uśmiechu mi się trochę spłyciły. Może sobie wmawiam, ale no takie mam wrażenie. Więc naprawdę to serum jest, słuchajcie, świetne. Żadnych podrażnień, wręcz bym powiedziała, że pomaga gdzieś tam nieprzyjaciół też likwidować. O, może słyszycie, z kościoła grają, a może nie słyszycie. Takie wiejskie klimaty. Ja sobie akurat go na noc nie szczędzę i nakładam bardzo chętnie, bardzo dużo. No i śmierdzi trochę na początku, wiem, ale to zaraz przechodzi i po prostu naprawdę są świetne rezultaty. Mam już kolejne opakowanie i na pewno kolejne opakowanie zużyję, więc jak widzicie, kremu na dzień ciągle szukam fajnego, a krem na noc, takie serum po prostu mam. Najlepiej by mi zależało na kremie na dzień, który by miał właśnie jakieś jeszcze filtry i do tego nie miałby silikonu, to bym była bardzo szczęśliwa, no ale zobaczymy jak to wyjdzie, co tam jeszcze ciekawego znajdę. To serum Wam gorąco polecam, bo jest naprawdę świetne. Ono się na początku trochę lepi, albo jak go nałożycie za dużo, ale wchłania się zaraz i naprawdę skóra jest dużo gładsza, jeśli go używacie. Naprawdę. Ja mam też wrażenie, że to serum mi trochę, nie wiem, niszczy zaskórniki. Wiecie, że jakoś tak ta cera wygląda lepiej po prostu. Ja nie wiem, nie potrafię tego opisać. Czy ten alkohol może lekko gdzieś działa, czy ta witamina C, czy co. Nie wiem, ja jestem naprawdę zadowolona z tego produktu. I już teraz pachnie tak przyjemnie, cytrusowo. Czasami go używam też na dzień. Powiem Wam, że jak czuję, że moja skóra jest dobrze nawilżona i wiem, że mam przed sobą długi dzień, to znaczy, tak jak mówiłam, tamten krem miya powoduje mi to, że podkład szybciej mi się waży gdzieś na twarzy. Więc jeśli wiem, że czeka mnie długi dzień, że muszę naprawdę mieć ten makijaż jak najdłużej w dobrym stanie, to tamten krem odsuwam na bok i używam sobie na dzień też tego serum. I wszystko jest super. I nie mam, słuchajcie, żadnych przebarwień, nic mi się nie dzieje. Wiadomo, tu mam zawsze trochę czerwonej tutaj.
Ale ogólnie gdzieś jakieś przebarwienia straszne, nic mi się takiego nie dzieje, więc ja jestem z niego mega, ups, zadowolona i bardzo gorąco Wam to polecam. Aktywator też Wam serdecznie polecam. Olejek też Wam serdecznie polecam. Maseczkę też Wam serdecznie polecam. Krem pod oczy Wam nie polecam, bo jest beznadziejny. Ale wszystko Wam ogólnie polecam. Więc tak wygląda moja pielęgnacja cery. I jestem z niej zadowolona. Co prawda wciąż jeszcze szukam kremu na dzień, który będzie lekki, ale nawilżający i mnie nie będzie zapychał. No ale to powoli, powoli i spokojnie. I tak, to już jest wszystko, co Wam chciałam pokazać. Mam nadzieję, że na coś Wam się ten film przydał. Mam nadzieję, że jakość też była w miarę do przeżycia. No i cóż, i widzimy się w następnym filmie. Cześć!